Witam, ciąg dalszy zabawy. Mamy godzinę za 15 11 po nocy. Nad ranem akumulatory padły poniżej 10,5 V, więc się wszystko rozłączyło. Ale to było przez jakiś tam krótszy czas. Teraz wszystko wstaje do normy. Tak się zastanawialiśmy z jednym użytkownikiem, czy ten miernik, jak pokazywał w nocy 90 mA, to dlaczego pokazywał? Czy on liczy w dwie strony, czy tylko w jedną? Podejrzewam, że może liczyć w dwie strony i napięcie z akumulatorów cofa się do paneli i wtedy jest 90 mA, czyli niby produkuje i amperogodziny nalicza, niewiele co prawda, ale może tak być, że nalicza dzięki temu, że większy pobór jest w stosunku do napięcia, jeżeli to tak działa, ale też obciążać może akumulatory. Co prawda to jest tylko 90 mA, ale no ileś tam godzin, no to się już tam coś robi. Niewiele, ale się robi. Postanowiłem temu zapobiec, żeby się napięcie z akumulatorów nie cofało do panela. To jeszcze wstawiłem dwie diody po 10 amperów, czyli razem 20 amper. Zaraz z zabezpiecznikiem i testujemy, jak będzie to wyglądało w nocy. I zobaczymy wtedy, czy będzie pokazywało te 90 mA, czy nie. Bo może od latarni z ulicy panele biorą i dają 90 mA. Też tak może być. Zobaczymy, jak to będzie. Na razie to wygląda tak. Zaczyna słońce pomału wychodzić i zobaczymy, jak będzie dalej. No i ciąg dalszy. Godzina 12:10. 13 V się zrobiło. Tutaj jak to wygląda. Tu jest to samo. 13,2. 5,34 ampera ładowanie. Od tego momentu, co podłączyłem, to już tam, bo to było skasowane, no to minęła godzina i 22 minuty. 3,3 amperogodziny było naładowało. Zainstalowałem te diody, tak jak wcześniej wspomniałem, żeby napięcie się nie cofało na panele. Być może się cofało, być może i nie. Nie wiem, trudno mi powiedzieć. Aczkolwiek to są niby dwie diody 10-amperowe, czyli razem 20 amperów. One się tak cholernie grzeją, że ich dotknąć nie idzie. Przy 5 amperach. Co będzie przy 12? No, kto wie, czy to jest oszukane diody i po prostu mają po 2 ampery lub nie wiem, po 5. Chociaż jakby miały 5, to też się nie powinny tak grzać, bo dopiero 5 amperów tu się pojawiło niedawno. W każdym bądź razie będę chyba zmuszony dokleić jeszcze z jedną diodę tu.
I na tym chyba tak będzie trzeba przynajmniej jedną diodę albo dwie. Bardzo dziwne. Lub po prostu z przetwornicy przy ładowaniu akumulatorów szpilki idą, impulsy. Choć nie powinny, bo kondensatory w przetwornicy tam zbierają te szpilki i zabierają te impulsy, aczkolwiek nie jestem pewien, bo też takie rzeczy się lubią dziać przy przetwornicach, nie? Dobrze, zobaczymy, poobserwujemy dalej ten temat i będziemy rozkminiać. Niestety dwie diody bardzo mocno się grzały. Dałem 4 diody, rzekomo 10-amperowe i bardzo mocno też się grzeją przy tak małym prądzie. No, niestety tak to jest, że chyba są oszukane. 40 amperów to powinno wytrzymać, a nie wytrzymuje nawet tego połowy. <laughs> Odłączyłem te diody. Zrobiłem normalnie na sztywno, ponieważ 4 diody po 10 amper rzekomo i tak się grzały, że mało się cyna nie roztopiła na nich. 5 godzin 42 minuty. Ładowanie 10,7 ampera. 47 amperogodzin praktycznie. 77 Wh, 182 W. Przez niecałe 6 godzin. Dzień słoneczny, dosyć ładny. Także to tak mniej więcej wygląda. Godzina za 10 20, mamy 12,8 V. Teraz się światło świeci w jednym pomieszczeniu. Dzisiaj ogólnie podczas ładowania, jak było ładnie słonecznie, no to było używane światło, dużo było światła używane, było sprzątane i tak dalej. O, już na 12,7 zaczyna wskakiwać nam pomału. Więc tak to wygląda na obecną chwilę. Po iluś tam godzinach. Momentami było 17 V, 16,5. Teraz jest tutaj, jak widać, 12, o 12,8. 1 kWh przez 9 godzin. 69 amperogodzin dały panele. Diodę musiałem wywalić. Wywaliłem tą diodę, tak jak wspomniałem. Niestety tak się grzały, nie wiem dlaczego, jakieś oszukane te diody muszą być. No, myślę, że przez 9 godzin 69 amperogodzin, no to nie jest źle chyba. Chyba nie jest źle. To zależy jeszcze jest ile używany. No, akumulatory. Ten jest 3,5 roku, około 4 lat. Ten pewnie z 7 albo z 8 lat ma. Fakt faktem, no ta Varta jest dobrym akumulatorem, bo to jest z pierwszego montażu akumulator pewnie. Ale już swoje przeżył. Tak to wygląda.
Na razie to tyle. Będziemy dalej sobie ogarniać temat. 375 mA się pojawia jeszcze z ładowania. Słońce już praktycznie sobie zaszło. Nie ma już słońca praktycznie w ogóle na panelach. Lekko może coś tam świeci z tamtej strony, ale to już jest kiepsko. No to na razie tyle. Jeszcze tak na koniec. Myślę, żeby ten bocznik z tą baterią, jakiś włącznik dorobić i to zainstalować w takiej puszce jednej, osadzić i wyprowadzenia tylko zrobić śrubowe na wyjście do prądu i będzie wtedy ładnie wszystko w puszce, a nie tam taka kablomania. Wtedy będzie wszystko w jednej puszce. Taki miernik będzie gotowy do użycia. Że się tylko będzie przykręcało motylki, włączało włącznik, baterię, gniazdo do ładowania i będzie wszystko na miejscu. To na razie tyle.